Witam wszystkich. Słuchajcie, koniec niedzieli, godzina dwudziesta czterdzieści dziewięć. Kto oglądał Daniela <laughs> Rakowieckiego, niech podniesie rękę do góry. Oczywiście ja oglądałem od początku do końca. Fajny konkurs, notabene. Słuchajcie, dzisiaj na szybko już tak się postaram Wam pokazać rozebranie drugiej baterii do hulajnogi Ninebota, tej zewnętrznej, trzydzieści sześć woltów. Pierwszą, którą rozebrałem, jest oczywiście, to są baterie uszkodzone, były kupione jako uszkodzone. Zobaczcie, tutaj krótkie streszczenie, co, co było mniej więcej uszkodzone. Dwa te rezystory tutaj, R czterdzieści jeden czterdzieści pięć. Na nóżce była kropla cyny, którą już usunąłem. Nie ma jej. To komuś, nie wiem, pewnie spadło i tak zostało. Tutaj były jeszcze jakieś korozje, które też poprawiałem lutownicą, natomiast najgorsze tak <laughs> naprawdę jest z drugiej strony, w sensie, może nie tak naprawdę, bo to jest proste do zrobienia, ale zobaczcie, jak na tej płytce, jak ta korozja gdzieś się tutaj wdała, co się stało. Wypaliło ścieżkę i to dosyć porządnie ją wyjarało. Z drugiej strony też mamy jakieś miejsca skorodowane. Tu są te ścieżki jeszcze, to pod mikroskopem widać dobrze. Też przerwane od tej korozji. Tutaj też widać, że jest jakaś korozja na tych pinach. No generalnie powiem Wam, że woda nie lubi się z elektroniką. Dobra, dzisiaj rozbierzemy sobie na szybko już tą baterię. Ja już mniej więcej wiem, co mam jak robić, także nie powinno to y, zająć mi długo czasu. Na pewno trzeba będzie odkręcić tutaj trzy śrubki, które są schowane gdzieś pod silikonem. I to nie pamiętam, czy to jest ta strona, czy ta, ale chyba jest druga. Zaraz muszę sprawdzić, gdzie te śrubki siedziały, w którym miejscu. Albo to jest po tej stronie tutaj? Nie, tutaj nie ma tych śrubek. Czyżby tu nie było tych śrubek? To by była całkiem inna troszeczkę wersja tej baterii. Być może nie ma. Być może w różnych wersjach tej płytki stosowali takie zabezpieczenia. Niech się skupię. Gdzie te śrubki były? One były gdzieś tak tutaj na łączeniu. Niech spojrzę na tą płytkę. Tu nie będzie tego widać za bardzo. Natomiast jeżeli chodzi o ułożenie jej, to jest w ten sposób.
Patrzę się, w którym miejscu mniej więcej one mogły być. No dobra, na razie zrobimy inaczej. Na razie po prostu usuniemy troszeczkę tego silikonu z tych miejsc, gdzie potencjalnie te śrubki mogą być. Robię to już śrubokrętem, nie pensetą, bo nie ma czasu. Co to jest J cztery tutaj? Słuchajcie, J cztery, aha, to jest lód. Dobra, to jest lód tutaj taki większy. No i zobaczymy, jak ta płytka będzie wyglądała z drugiej strony. Być może ta będzie w lepszym stanie, nie będzie tak spalona jak tamta. Kto to wie. Najważniejsze to jest, żeby nie uszkodzić tutaj w żaden sposób żadnego elementu na tej płytce i trzeba to robić z jakimś tam wyczuciem. Ale dobra, ja sobie już przejdę od razu do rozcięcia niklu, żeby nie tracić czasu. Ła, się jeszcze ukułem śrubokrętem. Widzicie, jak to fajnie idzie? Dobra, jedna blaszka już jest załatwiona, druga też. Zresztą to tak trzeba zrobić, trzeba i tak każdą tutaj z blaszek przeciąć, żeby się potem dostać do tego wszystkiego. Także najlepiej się to robi śrubokrętem szybko, takim cienkim rozcinam i jest po problemie. Teraz drugą stronę sobie przelecimy z rozcięciem. Tą płytkę sobie na razie gdzieś z boku postawię, żeby mi nie przeszkadzała. No i lecimy drugą stronę. Nikiel ma to do siebie, że on bardzo łatwo jest rozcinany jakimś takim narzędziem, jak właśnie tutaj ten śrubokręt cienki. No i dobra. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i tak dalej. To już mamy rozcięte. To teraz zostaje kwestia, słuchajcie, tutaj są trzy śrubki do odkręcenia. Raz, dwa, trzy. Ja sobie wezmę krzyżaka. Musimy je koniecznie rozkręcić, wykręcić, żeby coś to dało nam, te rozłożenie tego pakietu, bo inaczej byście robili tak jak ja, czyli młotkiem pukali, a to się nie chce otworzyć. Także trzeba niestety te śrubeczki wykręcić.
I zaraz przejdziemy do punktu, który jest troszeczkę jakby troszeczkę bardziej przerąbany, bardziej czasochłonny. Sobie to odklejam i zostawiam, bo to są fajne podkładeczki takie gumowe, które w jakiś sposób tam amortyzują tą baterię przed różnymi wstrząsami. Słuchajcie, teraz, żeby do tego się dobrać, muszę każdą tutaj część tego ogniwa pozbyć się tego niklu, żeby po prostu móc wyciągnąć je, tak? Czyli rozcinam sobie znowu to wszystko. Zobaczymy z ciekawości, w jakim stanie tutaj będą ogniwa. No ale niestety trzeba wszystkie te blaszki zdjąć. Dobra, ja robię pauzę, żeby nie tracić czasu, siedem minut, także mam nadzieję, że ten film nie będzie trwał godzinę, tak jak poprzedni. <laughs> Dobra, słuchajcie, ściągnięte wszystkie te blaszki niklowe z jednej i z drugiej strony. I teraz wam pokażę taką ciekawostkę. To jest zakupiona bateria u tego gościa, co teraz leci tutaj aukcja. Ja wam pokażę. Słuchajcie, jest licytacja baterii wewnętrznej i zewnętrznej. Pokażę wam foty. Widać, że chyba też jest po ostrym zalaniu. I powiem wam, że <laughs> dałem osiemdziesiąt cztery złote. Twoja oferta osiemdziesiąt cztery złote jest w tej chwili najwyższa. Oczywiście czas się wydłuża o pięć minut, ale to będzie już moja maksymalna kwota, już więcej nie dam. Jak ktoś da więcej, to niech sobie ją wygra. Ja tak teraz trochę dla fanu to robię, a jak wygram, no to, no to będziemy mieli następne filmiki z rozwalania tych baterii. Dobra, słuchajcie, ściągamy tą górną osłonę teraz. Widzicie, dopiero trzeba nikiel ściągnąć, żeby się do tego po ludzku dostać. Wszystkie te uchwyty są w stanie nienaruszonym. No i świetnie nadają się do wykorzystania, do budowania jakiegoś pakietu. No to jest dobra sprawa, nie trzeba, chociaż takie są tanie rzeczy, żeby kupić gdzieś i złożyć jakiś pakiet. Słuchajcie, zobaczymy sobie najpierw ogniwa. Ja będę oczywiście monitorował już w międzyczasie tą <laughs> aukcję, która tam jest. Trzy minuty do końca, dobra, trzy minuty do końca. Może sobie włączę stoper, żeby Dwie minuty. Ok, dwie minuty do końca. Dwie sekundy dałem. Dobra, mam dać dwie minuty. Dokładnie jest do końca dwie minuty czterdzieści sekund. Ja sobie ustawię dwie minuty dwadzieścia. piętnaście, start. Jak mi zawibruje, to mam jeszcze czas szybko odblokować telefon i <laughs> sprawdzić, czy ktoś mnie przebił. Słuchajcie, weźmiemy sobie, wyciągamy tę baterię. Też korozja jak cholera. Bierzemy miernik. Mogę się założyć o milion procent, że będzie totalna lipa. Nawet ustawię na sześćset mililimetrów. No może nie, nie będę ryzykował. sześć woltów dam. No i pierwsza bateria zero volt. Gdzie je odkładać? Tutaj gdzieś na razie. zero volt pierwsza bateria. Te, które mogę wyciągnąć, to powyciągam. Druga zero przecinek dwa wolta. Też jest yy, teoretycznie uszkodzona kompletnie. Trzecia zero przecinek dwa wolta. Czwarta zero przecinek dwa wolta. Chociaż wyglądają ładnie, nie powiem, że nie. To są totalnie rozładowane. zero przecinek dwa wolta. Jeszcze może zdążę dać je do utylizacji mojej mamie. zero przecinek trzy. Żeby nie zaśmiecać sobie nimi pokoju. zero przecinek dwa wolta. Teoretycznie cały pakiet jest rozładowany do zera. zero przecinek trzy wolta. Chociaż te troszeczkę lepiej jakby pokazują. Chociaż coś pokazują. Tak powiem. zero przecinek trzy, zero przecinek dwa wolta. Mógłbym oczywiście to pod miernik, pod zasilacz serwisowy jakąś sprawdzić, a to już na samym końcu, jak minie ta licytacja, na spokojnie. Twoja oferta została przebita, już widzę, dostałem maila. Ktoś dał osiemdziesiąt pięć złotych. Nie no, pisze tutaj twoja oferta jest w tej chwili najwyższa, a mi mail pisze, że twoja oferta została, odświeżę. Tak, osiemdziesiąt pięć złotych. I mamy do końca dwadzieścia cztery sekundy. Nie, nie będę się już o to bił. Naprawdę dam komuś wygrać. Zobaczymy sobie przy okazji tą licytację. Słuchajcie. Czy da ktoś więcej? Uwaga, ale emocje. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Koniec. Ktoś wygrał. Licytacja zakończona. Za osiemdziesiąt pięć złotych poszły. Yy, ta bateria wewnętrzna i zewnętrzna.
Ninebot złom. Także życzę powodzenia tej osobie. Oby jej się poszczęściło, może coś tam zdziała. A może się odezwie gdzieś kiedyś na moim kanale w jakimś komentarzu i powie: słuchaj, ja je kupiłem, je zrobiłem, ale było fajnie. Dobra, to też jest y, złom tutaj. zero dwa. Wszędzie zero dwa wolta. O, tutaj jest zalana zero dwa. Widać, że jest. Widzicie? Coś tam było. Szkoda, bardzo wielka szkoda, bo jeżeli te ogniwa chociażby były sprawne, to już mamy jakąś tam teoretycznie niewyrzuconą kasę tak totalnie w błoto, tak? No zostaje nam jeszcze jedynie ta płyta główna do uratowania, co nie jest łatwe, bo tutaj nawet nie chce wyjść, jest tak zapieczona w tym gnieździe ten lejonek. Czy mi haczy gdzieś tu nikiel? Bardzo możliwe, że gdzieś kawalątek zahaczył i ona nie chce wyjść. Albo trzeba ją po prostu mocniej puknąć, żeby wylazła. Ale ona nie chce wyjść. Powiedziała, że nie wyjdzie. Także trzeba ją stopniowo, delikatnie wysunąć. No i tutaj nie ma żadnej niespodzianki, nie dziwię się, pokażę po prostu zero volt. Tak jest, zero volt. Czyli słuchajcie, mamy płytę główną, którą no nie jest przykręcona ta wersja. Ta wersja nie była przykręcona na śrubki, tamta była. Słuchajcie, przepiękne, bez żadnego uszkodzenia. Widzicie, za drugim razem już wiedziałem, co robić. Nic nie zostało uszkodzone. Także praktycznie wymiana ogniw w takiej baterii dla mnie to jest, nie jest jakiś problem. Bez problemu to zrobię. Natomiast już jeżeli chodzi o naprawę tej płytki, no to słuchajcie, przyjrzyjmy sobie ją z góry. Czujniki są fajnie, wszystkie ok, przylutowane. Tutaj tak naprawdę, o, te rezystory tutaj. One są po prostu wypalone, to jest coś masakrycznego. Tu idzie przelotka, dwie przelotki na drugą stronę i idą w te dwie ścieżki tutaj. Teoretycznie można by... I one idą, te ścieżki, do, słuchajcie, R X T X. Wow!
Mamy od bingo. Nawet nie muszę nic tutaj robić. R X T X. Pięknie prześledziłem na drugą stronę, widzicie? Idą te dwie ścieżki do dwóch środkowych, a te dwa środkowe to są R X i T X. Czyli ja mogę się pięknie już podlutować tutaj drucikiem pod jeden i drugi rezystor. Już mam problem rozwiązany z tymi tutaj rezystorami. I teoretycznie, co na tej płytce było jeszcze uszkodzone? Tutaj nie widzę tak zbytnio, żeby coś jeszcze jej dolegało, czyli jest szansa. Zobaczmy ją z drugiej strony, czy nie ma ścieżek popalonych. Jest przepalona. W jednym miejscu. Tu jest ostra korozja, ale nie widzę, żeby było coś przepalone. Ale jak pójdziemy dalej, tutaj. Tutaj jest coś przepalone od tej przelotki. Ona idzie na drugą stronę. Zaraz zobaczę. Czekajcie. Silikon. Tutaj trzeba usunąć silikon niestety. Ale zrobiłbym to pensetą dokładniej, albo sobie zrobię już pod mikroskopem. No ale mamy tutaj jeden motyw taki, że widzicie to? Tutaj trzeba by pod mikroskopem zobaczyć te ścieżki, jak one wyglądają. I to jest od B, dokładnie od baterii złączę. Tylko jaki tu ma numer? B jeden. Nie. B cztery plus. Baterii cztery plus. No i dobra. Słuchajcie, no tutaj jeszcze widać, że te rezystory też są mocno popalone. Trzeba by było z tamtej płytki powyciągać. Wstawić tutaj to, co można wstawić. Wyczyścić ją wszędzie, poprawić luty z tej korozji. Wszystkie są ładnie tutaj czujniki zamontowane. Ta płytka? Jeszcze mam jakąś nadzieję, że można ją ożywić. Tylko to mnie najbardziej martwi tutaj. Tak naprawdę nie martwią mnie tutaj te dwa rezystory, gdzie jest węgiel wypalony, bo ja sobie po prostu poprowadzę druciki do tych ścieżek tutaj i nie będzie problemu, bo to są tutaj dwie przelotki, do których idą właśnie do jednego na górze i drugi, do drugiego pod spodem. Także mamy drugą płytkę, która rokuje bardziej niż ta. I to o wiele bardziej niż ta. Super, bo tutaj jest, tu była masakra totalna. Zobaczmy sobie od drugiej strony ją. Porównajmy teraz. W tym miejscu widzicie, mam kompletnie niezniszczoną tą po prawej, co teraz rozbierałem. Tu mam przepaloną tą ścieżkę.
A tutaj jest tak. Z drugiej strony, biorąc sytuację w inną mańkę, to tutaj mógłbym zrobić tą ścieżkę tylko. Z drugiej strony jest mniej więcej ok. I co? Tu są rezystory. Jest ładnie. Spróbuję powalczyć z tymi płytkami. Wiecie? To są teraz takie filmiki, które pokazywały yy, rozkręcenie tych baterii, jak to wszystko wyglądało. Ale powiem wam, że ja sobie już tak na spokojnie w tygodniu teraz spróbuję powolutku z nimi walczyć. Przyjdę po pracy, wezmę jedną pod mikroskop i słuchajcie, wezmę, wiecie co? Postaram się poszukać takich dwóch rezystorów też, tysiąc dwa, żeby mógł je tutaj wstawić, bo teoretycznie tylko ja muszę wstawić tutaj te dwa rezystory, no i jeszcze tutaj tego cztery siedem dwa też bym przelutował. Przejrzę sobie pod mikroskopem całą tą górną część, spiszę sobie elementy, które są do poprawy. Tutaj wszystkie, wszystkie bezpieczniki są w idealnym stanie. Tutaj nawet ta dioda zabezpieczająca też jest pięknie, nic nie uszkodzona, także ta płytka może ożyje. A to już by był sukces, bo już by mi się automatycznie zwrócił dwa razy nawet koszt tej aukcji. Także słuchajcie, na tym zakończę ten filmik. Godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści dwa, jeszcze wrzucę, to może ktoś sobie obejrzy przed dwudziestą drugą. To wszystko, trzymajcie się, życzę miłego tygodnia. Siema.